Siema graczu, grasz w gry? Niesamowite, wręcz epickie. Zaimplementujmy trochę ciekawych gier. Dzisiejsze gry to śmierdziuchy.
Please save me, Donald Trump.
Ja nie lubię, więc pluszaki rozrabiaki.
W Pluszakowie, w pluszakowie.
To niesamowicie intrygująca gra i poruszająca. Doprowadza do płaczu i transfobii.
Jakoś źle się czuję w tym ubraniu.
Zdobycie tej gry to wyczyn, bo trzeba się cofnąć w czasie do dwa tysiące jedenastego i znaleźć kiosk, ewentualnie jakiś dziadu babciu bazar. Na czym polega ta gra, gra giereczka? A więc jesteś imaginacją schizofrenicznego molestera, który prowadzi sklep z zabawkami. Wybierasz pluszak, ignoruj kotkę. Flirciarska szmata. Następnie ta głupia różowa pięta kradnie azbest. Zapamiętaj, to będzie ważne. Później przechodzisz najmozolniejszą minigierkę i zbierasz truskawki. Cięciem! Później epicki moment hydraulika, bo tłusty cwel zjadł cały miód. Nie wybaczę mu tego. A kolejny krok, kolejny krok jest z górki. Mleczenie chmur.
This we need to cook. Okay.
Przepis na eliksir odwagi. Mefedron. Truskawki, pół litra miodu, tłusty cieć. Dwie dawki mleczydła, mieszo, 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 mieszane i siup, mefedron. Ta głupia różowa ćpunerska szmata tankuje cały staw i idzie wyznać miłość dziadkowi. Biorą ślub i dziadek pieprzy pluszaka. Na tym się kończy cała gra. Dobra, anyway.